Dzień dobry ludziska, witajcie z tej strony Brouli, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modyfikacją The Returning. Kontynuujemy naszą rozgrywkę i znajdujemy się teraz, jak widzicie, w świątyni Adannosa. W tym odcinku miejmy nadzieję, że zabijemy już kruczka. Sorry ludziska za poprzedni odcinek. W połowie odcinka poprzedniego spieprzyła się synchronizacja. No i był to w połowie tragiczny odcinek. Tego samego błędu już nie popełnię. W ogóle nie wiem, co się stało, czy się źle wyrenderował filmik, czy coś. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, tutaj mamy już kolejną pułapkę. Teraz nie pamiętam, do którego korytarza to się szło, czy to był pierwszy korytarz po prawej stronie, czy po lewej. Dobra, wejdziemy najpierw do tego po lewej stronie. Ja się jeszcze wyleczę, bo tutaj mam do czynienia, jak widzicie, z tymi głupimi strażnikami świątynnymi. Nie, to nie jest strażnik świątyni, to jest, zaraz wam powiem, jak to się nazywa. Kamienny strażnik, o! Ale wytrzymało, oła, oła! Ale mi wypierdzielił! Ten strażnik jest jakiś, nie wiem, porąbany, on mnie ma na trzy strzały. Masakra. Holy moly. Ile mam życia? 349, 13 punktów. Dobra, nieważne. Spróbujmy jeszcze raz, ja go zabiję, nie ma co. O! No nie wierzę. Kurde, gdyby te kryty tak ładnie wchodziły, byłoby naprawdę świetnie. Ale skubany jakie dipsy ma, to jest niemożliwe. Kamienny strażnik, horde. O nie, to by się źle dla mnie skończyło. Wiecie co? O, ja sobie wezmę i wypiję sobie miksturę many i postaramy się go zabić w ten sposób, bo <laughs> nie wiedziałem, że to jest takie mocne teraz. Dobra, masz. To są jakieś... Nie wiem, to są za strażnicy, ale kurde... Poprzednio jak walczyliśmy ze strażnikami, to raczej nie mieliśmy z nimi problemu. Mogliśmy zabić te ścierwa spokojnie za pomocą tej mniejszej maczugi, tej gorszej maczugi. Także tej gorszej broni, o może tak powiem. Dobra, moje życie prawie się skończyło, także lepiej się wyleczymy. Łykniemy miksturkę i spróbujemy zabić kolejnego tutaj delikwenta. O, fuck! Nie, won mi stąd! Wróć się, gnoju, nie! Cicho, ludziska, może się uda.
Zapiszemy grę. A czy mnie w ogóle trafił ten strażnik, czy nie? Czekajcie, może ten jakiś był kozacki bardziej. O, widzicie, ten już ma mniejsze obrażenia o wiele. Nie wiem, o co chodzi z tymi obrażeniami. Ten już ma mniejsze obrażenia, tamten kurde miał większe obrażenia, miał mnie na 3 strzały. Nie wiem, o co chodzi w tej grze, naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. Ale okej. Spróbujemy go zabić teraz za pomocą mojej pięknej broni. Za pomocą mojego czerepu. Aaaa! O, padł. Jezu, ile życia miałem, poczekajcie. 3 punkty życia mi zostawił. Co za typek. Za pomocą Gwiazdy Nocy, a może tak to powiem. Ja o tym będę mówić berło. O, tak to wygląda, bo to mi berło strasznie przypomina. Dobra, czekajcie, gdzie jest moja mikstura życia? Weźmiemy sobie tą, okej. I jedną miksturkę, jedną esencję sobie jeszcze weźmiemy. Dobra, zapisujemy grę. I wchodzimy. Tutaj jeszcze zobaczymy, czy nie będzie żadnej czasami tej, no, mikstury. O, chyba jednak dobrze poszliśmy, co? O kurwa, chyba nie. <laughs> Okej. Czyli wiem, że to będzie pierwszy korytarz po prawej stronie, ale zanim tam pójdziemy, to jeszcze zobaczymy, czy nie ma tutaj żadnej tabliczki czasami. Co to jest? Zardzewiały krótki miecz. Mikstura. Widzicie, możemy tutaj znaleźć ciekawe przedmioty, jak dobrze poszukamy. O, ciemne grzyby, świetnie. To jest mi akurat bardzo potrzebne. Tu już niczego nie ma niestety. I tu też nie. Dobra, także wchodzimy tutaj. Tutaj raczej powinniśmy wejść i tutaj raczej nic nie powinno nas zabić. O, świetnie. Jezu, się przestraszyłem. Ciemne grzyby, świetnie. Pełno ciemnych grzybów, to mnie bardzo cieszy. Ile już tego mamy? Poczekajcie. Ciemne grzyby, ciemne grzyby, gdzie to jest? 35, jeszcze 15, będziemy mogli sobie zrobić kolejne dwie esencje. Dobra, wchodzimy. Ciemne grzyby, kolejne. I tu będzie kolejna pułapka, trzecia i ostatnia już. Która jest bardzo prosta do pokonania. Czekajcie, wezmę tylko te grzyby, pozbieram. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić. O nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Czekajcie. Wezmę sobie lepiej pochodnie. Nie, dobra, nie tak to miało wyglądać. Ej, Bezi, już koniec, już. Chciałem pochodnie. Gdzie to jest? Pochodnia, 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 pochodnia. Kurde, tutaj jest. O, świetnie. Więc tak, idziemy tutaj. Potem tutaj. Potem tutaj.
I potem tutaj. O. I jest git. Gdybyśmy oczywiście weszli na inny tutaj, na inną kratkę, na inny ten kwadracik, to oczywiście nasza postać by zginęła w błyskawicznym tempie. Dobra, tu mamy kolejne przejście jakieś, ale zanim tam wejdziemy, to jeszcze zobaczę, co się znajduje po tej stronie. Bo czuję, że będą fanty tutaj jakieś. Kamienni strażnicy, kurde, kolejni. Dobra, zabiję tego szczura. O, chodź tu. No, chodź, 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 chodź. Okej, kurde, że kryty nie weszły. Zapisujemy grę. Czekajcie, ludziska, ZW. Okej, ludziska, jestem już z powrotem, musiałem zamknąć drzwi. Zabiłem najpierw tego strażnika kamiennego, żeby nie był mocny. Dobra, udało się. Nie, nie, nie. Jezu, myślałem, że tamci też że tamtych też, że pozostałych też ożywiłem. Na szczęście nie. Kurde, tutaj troszkę czasu spędzimy, bo tych strażników jest dosyć sporo i trochę miksturu znowu życia pójdzie. O nie. Jak mi jest tego szkoda, cholera. Dobra, najpierw zajmiemy się lewą stroną. Kurde, zabił mnie, co za pieprzone... O, fuck. Te kryty teraz tak nie siadły, jakbym chciał. Szkoda. Dalej, dalej, dalej. Dobra, próba druga. Patrzcie, teraz ani razu mnie nie trafił. Dobra, raz mnie trafił. Haha, pięknie go teraz zablokowaliśmy. Dobra, tam już coś widzę. To coś tam jest, jakieś mikstury leżą i jakaś skrzynia. Tutaj może być ciemno, ludziska, ale nic na to nie poradzę. Niestety chyba, że użyję światła jakiegoś. O ile mam. Jakiś zwój, niestety nie mam. Nie, nie mam. Okej, użyję. Czemu nie? Bo wiem, że tutaj może być ciemno. Dobra. Skorzystam sobie z esencji leczniczej. Kurde, tych mikstur mam nadzieję, że mi starczy, cholera jasna. Okej. I lecimy do kolejnego. A, pięknie, kolejny poziom mam już. Oczywiście te punkty, jak już mówiłem, pójdą w naukę, jak przyrządzać miksturkę siły. Taki mam plan. Dobra, coś tu leży. Zardzewiały miecz i chyba nic poza tym. Kamienny strażnik, który niczego niestety nie ma. Idziemy zabić kolejnego tutaj strażnika.
O nie! O Jezus Maria, znowuż prawie by mnie zabił. O fuck. Pykniemy sobie to i to. Coś tu leży, jakieś fanty leżą, kurde. Boję się, że jeżeli je tutaj tknę, to rzucą się na mnie pozostali strażnicy, więc dlatego wolę ich tutaj wybić. Najpierw w pierwszej kolejności. O Jezus, Bezi, co ty robisz? Dobra, ładnie się udało. Pyk. I ostatnia esencja lecznicza. Już niestety wszystkie esencje poszły się chrzanić. Lecimy do ostatniego. No, pięknie. Wszystkich tutaj wybiliśmy na całe szczęście. Super. Teraz możemy sobie zobaczyć, co tutaj było. Jakie fanty tutaj leżą. Jakaś skrzynia i. Proszę ja was. Zardzewiały topór, mikstura. Kolejna mikstura. Szczerze mówiąc, na razie niczego interesującego nie ma. A w skrzyni... O, jest! Tablica siły! Trzeci poziom. What the fuck? Super. Już jestem bardzo zadowolony. Bardzo, bardzo, bardzo. Tak ja sobie tą tablicę... Co tu jeszcze mamy? Tablica zręczności. Dobra, bierzemy. I proszę ja was, tablica siły. Świetnie. Ile już mamy tej siły? 97. Teraz obrażenia będą większe z naszego oręża. Co teraz miałem zrobić, ludziska? Miałem... Aha, skorzystać sobie z ekstraktu leczniczego. I... Coś jeszcze miałem zrobić? Kurde, nie wiem co. Cholera. Dobra, nieważne. Zapiszemy grę i zobaczymy, co się znajduje po drugiej stronie. Tam w tym drugim korytarzu. Na pewno też będą tam jakieś fanty. Czekajcie, to mamy ciemne grzyby, kurde. Dobra, jeszcze mięso kopacza. Wiem, że z mięsa kopacza możemy zrobić jakąś miksturę, która może nam dać premię do 5 do odporności od magii. O, te dźwięki, ten klimat. Co my tutaj mamy, proszę państwa? Nie, kolejni strażnicy, what the fuck. Ale okej, ja zabiję to ścierwo, dlatego że możemy nabić sobie dużo doświadczenia za to. Dobra, lecimy z koksem. No, pięknie poszło. Łykamy miksturę. Powiem wam szczerze, że gdy będę mieć więcej tutaj wytrzymałości, to przerzucę się na broń dwuręczną, żeby mieć tutaj większe jeszcze dipsy. Taki mam plan. Ale na razie pobawimy się bronią jednoręczną, bo ona jest po prostu o wiele, wiele szybsza. O, teraz ładnie poszło, powiem wam szczerze. Nawet tylko raz mnie trafił. Świetnie. To rozumiem. Dobra, zapiszemy grę. Ile do kolejnego poziomu mi brakuje? Proszę ja was. 11 tysięcy, o Jezu, sporo doświadczenia. Raczej w Arkendarze już nie wbijemy kolejnego poziomu.
O, zabił mnie. Coś czuję, że w tej drugiej skrzyni będzie też jakaś tabliczka. Tylko nie wiem jaka. Gdyby była jakaś tablica do walki bronią jednoręcznej, to byłoby naprawdę fajnie. Kryty, no kuźwa, te kryty mi nie wchodzą! Co za głupia gra! Ech, kurde, naprawdę, muszę mieć wojownika, kurde, w walce bronią jednoręczną. Dobra, próba druga! Albo trzecia. No zabił mnie znowu, what the fuck. Ja nie chcę teraz pić mikstur. Nie chcę pić mikstur, dlatego że po prostu teraz tą miksturę po prostu stracę. Wypiję, gdy zabiję tego dziada. No, to już wyjdzie. O, dobra, zajebiście mi to wyszło. Kurde! Czekajcie. No kryty, wchodźcie! No kurwa, widzieliście, kryty nie wchodziły, ja pierdylę tą grę. Co za gówno. A Boże, jak na złość, nie? Gdy mnie miało HP, to już... Kurde, kryty nie chciały wchodzić. Pieprzona gra. O, tak może... O, to rozumiem. Tak właśnie ma być, cholera. Zapiszemy grę. Łykniemy miksturę wytrzymałości. Pyk. I miksturę życia. Dobra, i spróbujemy teraz zabić kolejnych tutaj strażników kamiennych. Sporo ich tutaj jest. O, to jakaś mikstura leży na środku. O, tutaj sobie leży, ale najpierw zabiję te ścierwa. Kryty, wchodźcie, cholera! Oh, mało brakowało, aby mnie zabił. Jeszcze dwóch strażników. O Jezus Maria, co ja robię? Czasami ten bezimienny się tak zacina z tą bronią. Masakra. Taka ciekawostka, nagrywam już chyba dzisiaj piąty odcinek z Gothica. Tak mnie teraz ten Goticzek wciągnął. Fajny teraz jest to moja ulubiona część właśnie w Arkendarze. Dlatego teraz nagrywam jak porąbany. Nie! A, mało brakowało. Dlatego teraz tak nagrywam tego Gothica jak porąbany. Zrobię tak jak kiedyś, czyli nagram, kurde, z 20 odcinków do przodu, a później będę zajmować się czymś innym. I będę tak wrzucać codziennie odcinki. Taki plan mam. O, to ładnie poszło. Teraz ładnie zabiliśmy tego typa. Dobra, co my tutaj mamy? Mikstura, zardzewiały topór. Okej. No i co będzie w tej skrzyni? Ja przeczuwam, że będzie kolejna kamienna tablica. Na pewno. Zobaczycie. O, tym razem jest zamknięta. Kurde, ciężko otworzyć.
Okej. Co mamy? Tak jak mówiłem. Jest! Kamienna tablica walki bronią jednoręczną. Trzeci poziom i tabliczka życia. Świetnie. Boże, chyba najlepsza skrzynka, jaką otworzyłem na razie w Jarkendarze. Najbardziej mnie zadowoliła. Ho, ho. Tabliczka życia. Też weźmiemy oczywiście. Czemu nie? I tabliczka, która nas najbardziej interesuje, czyli właśnie ta. Mamy 48%. Gdy wezmę sobie broń, o, tą tutaj, dobry długi miecz, to mamy już... Jeszcze nie mamy wojownika? O, holy moly, ile potrzeba tutaj procent, aby mieć wojownika do walki bronią? W Gothicu dwójce w podstawce potrzebowaliśmy tylko 30%. 30%, żeby mieć wojownika. Od 10 albo od 15 był weteran. A tutaj mamy 50 i jeszcze tego kurde wojownika nie ma. Masakra. Dobra, idziemy dalej. Tu już zaraz będziemy mieli do czynienia z krukiem. Pogadamy sobie z Radamesem.
Mój duch był uwięziony przez całą wieczność.
Rademesem.
W końcu jestem wolny. Miecz ma nowego powiernika. Ostatnia komnata została
Ale brama wygląda na zamkniętą.
To nie jest brama do ostatniej komnaty. Ta brama prowadzi do poprzedniego pomieszczenia. Powiernik.
Jak mogę otworzyć bramę?
Przesuń jedną z dźwigni.
Dowolną?
Wszystkie dźwignie otwierają bramę.
Nie wszystkie dźwignie uruchamiają pułapkę, tak?
Tak.
Kurde, co innego pisze, a co innego on mówi, nie? Masakra.
Nie wierzę ci.
Nie, ja...
Twój ojciec zbudował tę pułapkę. Skąd możesz wiedzieć o jej działaniu?
A Odron! Wciąż słyszę uderzenia młota. Miecz pozwolił mi zobaczyć jego zemstę za moją porażkę.
To znaczy, że widziałeś, która dźwignia jest właściwa.
Zapomniałem to bardzo dawno temu.
Myśl.
To było tak.
O, otworzył mi bramę, świetnie. O, fuck. Dobra, idziemy. I tutaj zaraz powinniśmy mieć do czynienia z kruczkiem. Kurde, tylko mam nadzieję, że walka z nim nie będzie jakaś tam wymagająca. O nie, tu jeszcze mamy kamiennych strażników. O Jezus, kolejnych sześciu strażników do zabicia. Boże święty, kolejni strażnicy, kuźwa, tych mikstur już mam mało. Się wysrałem z nich. Dlatego wiecie co? Zrobię to w ten sposób. Skorzystamy sobie z many. O fuck, holy moly. No. O, masz. No, świetnie, udało się. Niczego niestety tutaj nie było. Czemu tutaj leci? Co? Zobaczcie, jakaś niebieska plama. Nie mówcie, że to jest krew, kurde, kamiennych strażników. Boże, kamienni strażnicy mają krew. Masakra. To jest absurd. Poproszę Serafisa i bierzemy kolejną miksturę. Widzicie, możemy ich załatwić właśnie w taki sposób. Za pomocą runy Droga Wojny i za pomocą mojego oręża pięknego. Łapaj! Oj, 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 coś jakaś zacinka, nie wiem, o co chodzi. No chodź. Dobra, nie będziemy się z tobą użerać. Zapraszam. Jezus Maria, o nie, te kryty znowuż nie. Kurde. Mogłem się uleczyć. Dobra, czekajcie. Dobra, najpierw znowuż zabiję tego tutaj. Delikwenta. Coś mi tutaj zacina gra i to naprawdę ostro. Nie wiem, o co chodzi. Co? Boże, ten kryt nie wszedł. Nie, wiecie co, zapiszę grę, bo ten, nie wiem w ogóle, co się stało. Widzieliście. W ogóle życia mu prawie nie zabrałem tym. To jest niemożliwe. No te zacinki mnie po prostu doprowadzają do szału. Okej. Zapraszam teraz. Okej, mam połowę życia już niestety. Ale ta krew mi rozpierdziela, nie? Ta niebieska plama. O jeny.
Żebyś mnie nie zabił po raz... O, świetnie, teraz ładnie kryt wszedł. To rozumiem. Ile mam jeszcze many? 31, czyli jeszcze na jednego strażnika wystarczy. Dobra, zabijemy sobie powiedzmy tego tutaj. Zapraszam. O, świetnie. Dobra, ludziska, teraz użyjemy mikstury i. Będę musiał się jeszcze przygotować do walki z tym krukiem. No nie, kurde, znowu nie wszedł ten skill. No chodź. Dobra, udało się. Łykamy ostatnią miksturę i. Poczekajcie, ja chciałbym do końca wyleczyć, do końca zregenerować tą moją manę. Dlatego skorzystamy sobie z jakiegoś, no nie no, zielska raczej nie. Dlatego, że mi tego po prostu jest szkoda. Ale może coś do jedzenia mam, co mi zregeneruje manę, coś tego typu, coś, coś, coś. Kurde, tego bym musiał wypić sporo. Dobra, wiecie co, zjemy sobie jabłko, bo wiem, że jeżeli zjemy 25 jabłek, to dostaniemy jedną siłę, premię do siły. Także jemy. Nie wiem ile już tego zjadłem. Okej. No i mana, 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 mana. Cholera, cholera, cholera. Kurde, nie, o, wino. Kurde, tutaj mi tylko jeden, kuźwa. Dobra, niestety sobie jakoś poradzimy i bez tego. Czekajcie, wezmę sobie tylko... Wezmę sobie i. W trakcie walki przyzwę sobie tego szkieleta. O. Dobra. Oczywiście trzeba czymś zająć tego kruka. Dlatego właśnie przyzwę sobie tego szkieletka. No i chyba tutaj już niczego nie ma. O nie, mam jakieś mikstury jednak. Dobra. I chyba nic poza tym. Dobra, wchodzimy. Kruczku, długo czekałem na ciebie. Kurde. O, to jeszcze nie tutaj, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy to jest tutaj w ogóle, czy nie? Cholera. Tak, to jest tutaj.